Dzień dobry, ja jestem Jancio Makłowicz. Proszę Państwa, ym, mamy tutaj szyszki. Szyszki powinny być gotowane w temperaturze y, takiej, jak, na jaką pozwala nam ognisko, y, w temperaturze mniej więcej zbliżonej do pi razy oko stopni. <laughs> Proszę Państwa, widzimy tutaj siedem szyszek kupionych, znaczy znalezionych pod drzewem. Można dowolnie do, jakiego la- do jakiegoś lasu pójść, zebrać sobie. I widzimy, jak tutaj puszczają soki. Można przyprawić odrobiną trawy. Nada to aromatu. E, oczywiście czekamy chwilę, one się tu ładnie nam uwędzą. W tym czasie możemy e, pomyśleć, jak to zdejmiemy, bo rączka jest gorąca. W trakcie, gdy szyszki nabierają temperatury, możemy również regulować ogień, przystawiając lub odsuwając kamienia. To jest bardzo ważna rzecz. Tradycja tak nakazuje. O, szyszeczki już ładnie dochodzą, soki już wylewają. Będzie można podać ją na talerzu ładnie razem z y, patykami, trawą, ziemią, może nawet jak ktoś lubi. Menażka będzie delikatnie okopcona, ale to można umyć. To nie ma, to nie stanowi żadnego problemu. Proszę Państwa, co chwilę musimy mieszać takim oto patykiem nasze szyszki. O, one już skwierczą, to znaczy, że są niedługo będą gotowe. Będziemy się zajadać. Proszę o zbliżenie kamery. Widzi, proszę Państwa, tutaj one się otwierają. Dlaczego one się otwierają? Otóż historia mówi, że kiedyś przyleciał yy, smok, który je przestraszył. One się zamknęły, ale dzisiaj, kiedy gotuje się je w garnku, one się otwierają, bo myślą, że jest im tak ciepło, tak dobrze. Nasze szyszki są już gotowe. Widzicie Państwo, są y, delikatnie przypalone, nabrały czarnego koloru. To bardzo dobrze. Y, proszę bardzo, nalewamy do kubeczka. Proszę nie przejmować się tymi dźwiękami. To tylko tutaj okoliczni mieszkańcy tego, tego grodu, który jest doskonałą miejscowością, doskonałą okolicą na właśnie takie potrawy.
Panie, pan ludzi oszukujesz.
O, proszę Państwa, proszę Państwa, ten smak od razu się przypomina, jak mama gotowała.
No teraz spróbowałem.
Proszę Państwa, czuć posmak drewna, czuć posmak spalonego drewna, żywicy oraz tego, co najważniejsze, szyszek.
Żywicy.
Jakie one są mięciutkie.
Panie, pan ludzi oszukujesz, to niedobre jest.
Żegna się z Państwem Jancio Makłowicz.